Witam was serdecznie już w drugim odcinku z naszej e, przepięknej serii gier internetowych. E, drugą grą jest Skok Tojtojem. <laughs> Nazwa mnie po prostu przeraża, można powiedzieć. Rozpędzamy się przepięknie, przepięknie i skaczemy, skaczemy. Skok w dal, skok w dal. Tak lecimy i się aż dziwię, że ten Tojtoj się nie rozleciał. Zanim wije się taśma toaletowa, Tojtoj ma kółka. Czy to jest normalne? Proszę was. O, człowiek się cieszy. Y, tutaj widzimy kibel. M- mamy punkt, jak daleko skoczyliśmy. I możemy nawet kupić ulepszenia do naszego Tojtoja. Czy to nie jest ekscytujące? No, proszę popatrzeć. No, tutaj możemy nawet triki jakieś wyczyniać. Jakieś backflipy, stanie na rękach, yy, nie wiadomo co, można, można silnik kupić do Tojtoja, Mo, można dopalacze kupić do Tojtoja, można opony mu lepsze kupić. No przecież to nie jest ekscytujące, przecież to jest taka piękna gra. Doczepiamy kółeczka. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Rozpędzamy się, wskakuję do Tojtoja, wskakuję, jedziemy, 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 skok! No proszę państwa, wybija się jak Adam Małysz. Powiem, że aż trudno mi to będzie ocenić. Hmm. Ile mamy kasy? E, tysiąc trzysta trzydzieści sześć. Kupmy opony. Hmm. Co? Aha, muszę najpierw szybsze kupić. A to ja się tak nie bawię z panem. Dobra, nic. Kupiliśmy jakieś opony zawaliste. Liczmy, że dalej skoczymy. Miejmy taką nadzieję. Mm, na tylnym kole. Szczerze? Jak ja bym tak skakał, to już do tego to i to ja to bym tam... No. Takie triki wyczyniać to i to, nie? Kupmy lepsze opony. Tak, to jest... Lepsze opony są zawsze spoko do to i toja. Aha, mam dla was ciekawostkę. Czy wiecie, że toj toj pisze się przez J na końcu? No. Toj toj. Nie, ale patrzcie, jak wysoko leci. Patrzcie, co za... <laughs> Patrzcie, co mu z tyłu leci. Czyli ja nie jestem sam, on też tam narobi. Uff.
Jak mu coś z tyłu kapie. Za tym to i to coś leci. Ale kasa za to będzie. Kasy! Czekajmy na nasz wynik. Ma tylko tyle? Dobra. Kupmy. Nie komentujcie tego. Kupmy. Kupmy to. Więc mamy jakiś spoiler. Rurę wydechową czy co? To ledwo jedzie, <laughs> czego? Aż tak to jest obciążone, czy co? Ale mieliśmy dopalacz. Mogę wiedzieć, czego tak wolno lecimy? Znowu mu coś tam z tyłu kapie. Proszę was, ludzie, ludzie! <clears throat> Dobrze, przepraszam za krótki odcinek, ale ja w to po prostu nie mogę grać. Nie, to jest, to jest dla mnie za duże wyzwanie. Ta gra mnie przerasta po prostu. Yy... <laughs> Proszę was. Link do strony i do gry znajdziecie w opisie. Yy... Ocena? Powstrzymam się, ok? Nie komentuję, wiecie jaka będzie ocena. Minus dziesięć na dziesięć. Yy, opis mega, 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 mega głupia. Tak więc <clears throat> jeżeli wam się spodobała, do tego się nie przyznawajcie. To yy, no chcecie, to grajcie. Proszę bardzo. Dam wam link. Jeszcze dojdźmy do jednej rundki. No teraz biegnie ładnie. Ale się rozpędził, rozpędził. Skok, skok, skok. Takie mam wrażenie, jakby to, co mu z tyłu kapło, to by było nitro. Mm, no tak wylądujemy tak. <gasps> Rozwaliłem to i to ja nie! Nie! To i to ja rozwaliłem. Co ja zrobiłem? I on się tak będzie toczył. Patrzcie, ma podbite te oko kolo. Tak mam punkty jakieś. Aż kasę zarobiłem. Dobra, <laughs> nie jest źle. Okej. Tak więc... <laughs> Przepraszam was, przepraszam. Ta gra... Dobra, powstrzymuję się od komentarza. Widzimy się w następnym odcinku z tej serii. Serdecznie zapraszam do oglądania, a tego odcinka nie musicie komentować. To cześć!